I powiem tylko tyle, że jak weźmie z zagęszczeniem mgły, to my tego nie widzimy.
To teraz mi to mówisz.
Ciekawe, kto wziął dodatek, o którym ja nie wiem.
Ej, no, też byś wziął zagęszczenie mgły i zobaczył, jaką postacią gram.
Ja ci powiem tak, wziąłem taba i widzę, że ty wziąłeś coś, czego nie widać. Piękna rzecz.
Jakieś geny.
Potem. Ja nie pytam, co jest potem, nawet najpierw zniszczę sobie totem. No to znowu jest kurwa jakiś Ghostface albo coś.
Nie wiem, na co gramy, ale to coś jest w miarę blisko.
A ten to się odbija od ścian. Jak on się nazywał?
Nie wiem, ale on był całkiem prosty ogólnie.
Ten adrenalinę.
No ten, co z niego kapie.
Tak. Zdrapać siebie na pomarańczowo.
Ma ciotę.
Wszedł do szaka. Wyszedł z szaka. Idzie do mnie. Goni mnie.
Czemu tylko... No dobra, jeszcze ktoś robi gena, ale ta Mikela w ogóle nie robi gena. Kurwa, dwa świetne testy. Trzy świetne testy.
Goni mnie.
To nie idź za autobus.
Dobrze. Ganiam się w tym samym miejscu cały czas.
Bo z autobusem jestem ja i kręcę gena i chcę go skończyć, bo dobrze idzie.
Mhm. Nie trafił mnie. Ja cały czas w tym samym miejscu z nim biegam.
Bardzo.
Zostawił mnie. Idzie do szaka. No, idzie do was. Widzisz, patrzę, zmieniłem postać i od razu jest lepiej.
Ja też zmieniłem postać. Liczę, że to Tom nie będzie ganiał, jest tak brzydka,
Idzie do mnie.
że się będzie killer brzydził.
Goni mnie. Zostawił mnie. No, a to już zniszczyłem killera, on mnie nie będzie gonił. Szuka innych ofiar.
Ja leczę Mikelę, bo ona siedziała w rogu mapy. Przy genie, którego nie kręciła.
Mhm. No cześć.
Spadaj, Mikela. To moja szafka. No i on pierdolnął i poleciał.
Myślałem, że szafkę sprawdzi.
Ja też myślałem.
<laughs>
Miałem takie kurwa szafkę teraz będzie patrzył. Pedał jeden, nie?
Stanął tutaj koło szafki.
Nie wraca tam?
Nie, on cały czas za nią biegał. Ale on tu przyjdzie pewnie. O kurwa, spierdalamy.
Czemu?
Jesteśmy na strzała.
A, czyli szafka teraz jest dobrym pomysłem.
Mhm.
Idę po nią, jak będzie tylko okazja.
On jest koło nas, czyli daleko. Widzisz mnie, nie?
Nie. Widzę typa, który zrobił gena.
On jest tam gdzie gen... No to on jest właśnie tam. No, możesz ją ściągać.
Idę tą babę ściągać.
Jak coś, to ja wracam robić tego gena.
No, zaraz to sam wracam. Nie chcę tylko, żeby zbyt długo przewisiała.
Dobra. Mhm. Ściągnij ją i nie lecz. Bo on tam będzie na pełnej bieg. Nie lecz.
Mówisz? Nie ma go. Mam fajerwerki w zapasie.
Ale on na pełnej do was biegnie.
O, leci.
Tak jak będzie się na ciebie patrzył, jak on, wiesz, nie trafi albo zwolni na chwilę, będzie musiał przeładować, to rzuć fajerwerki.
Właśnie rzuciłem i chyba nam się udało. No i się nie udało, bo ona kurwa zaczęła krążyć zamiast tam spierdalać, palić wroty. Durna pizda.
Dobra, ja skończę tego gena.
Ej kurwa, ja też se skończył gena.
Idzie tu, idzie tu, idzie tu, idzie tu. Nie wchodź do szafki.
Schowam się w rogu i poczekam, aż go zabierzesz.
Mhm.
Bije gena. Sprawdza szafkę, jebany.
Mówiłem.
To jest kurwiel.
Sprawdził drugą.
Obchodzi opony.
Chyba cię widzi, nie?
Nie?
Ty nie widział cię.
Nie, nie widział.
Nie, skurwiel widział. Dobra, zabieram go.
Bardzo dobrze. O, kurwa, Mikeli nas nie będzie.
Tak, goni mnie.
Nie zdążę po nią.
Goni mnie cały czas.
Ach, gość ją ściągnął. Dobra, mamy ją. Nie zgłupię, ale zawsze to 20 sekund dla killera, nie?
Zabieram go.
Dobrze, ja dokończę tego gena.
Mhm.
Tam zostanie jeden, ten gość tam coś robi na pewno. Dobra.
Cały czas trzymam go w tym samym miejscu. Postawił... Nie. On cały czas krąży, bo tam gen jest prawie skończony. Zostawił mnie, tak.
Nie wiem, gdzie jest.
Idzie powoli do was. Tam, gdzie ona wisiała jest.
A, to dobra.
Wraca. Jest koło buldożera.
Jestem koło szaka.
Bo ja się zdążyłem wyleczyć. No on też tu jest. No jest tam, patrz. Bo tam jest prawie gen skończony. Nie idź tam.
Nie?
On tam ma trigena, wiesz? Bo on krąży wokół tych genów tylko. Musimy usiąść na dwóch genach w tym samym czasie. <clears throat> Albo na tamtym jednym, bo on prawie skończony jest.
Czekaj, rozejrzę się jeszcze po mapie, może coś znajdę.
On ma tu trigena, tu są trzy geny koło siebie. Widzi mnie?
Jestem przy budynku, ty gdzie?
W takim, no, budynku.
W budynku.
Mhm.
Dobra, wydupczam pod stronę bramy. O, widzę cię. Ten gen nieruszony, to gdzie jest tam ten ruszony?
Spierdalam mu. Wraca, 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 wraca.
Tam jest ten naruszony.
Biegnie do tamtego gena ich.
Mhm, widzę ten gena już. Namierzył jakąś babkę. Psuje gena.
Chodź tamtego gena skończymy, co on właśnie go popsuł.
I poleciał gdzieś. Stoi przy genie. Co za pedał. Trzeba innego gena zrobić.
Poczekaj, że będzie kogoś gonił. Jesteś tu blisko?
Tak, stoi pod płotem. Poszedł w stronę środka mapy.
Dawaj, dawaj tego gena. Nie spierdol go, go skończymy.
Czekam na koparkę.
No i chuj. I chuj mu w dupę. Biegnie za mną. No, za mną. Nie, nie, nie idzie za mną.
Jestem na koparce, może mnie tu nie znajdzie.
Ktoś otwiera bramę.
Którą tylko?
Za mną jest.
Tamtą, tamta miga.
Która?
Na prawo od tego, co robiliśmy.
Widzę, widzę. Dobra, uciekniemy.
Gdzie Mikela? Jest on! <laughs> Jeszcze mu rzuciłeś bombę pod ryj.
<laughs>
No i mamy to, za pierwszym razem dzisiaj, nie? Wcale nie było jakichś wcześniejszych gierek. Wiedziałem, że kurwa, jak rzucę szowinistyczny żart o tym, że ma ciotę, <laughs> to kurwa to pójdzie na YouTube'a.